Dzień dobry moi drodzy, tutaj Piotr z kanału Fair Tender. Dzisiaj troszeczkę mamy lepszy dźwięk dzięki słuchaweczce, która wygląda, jakbym był troszeczkę z telezakupów, ale trudno, przynajmniej pomoże nam to zniwelować negatywne akustyczne skutki wiatru, zwierzaków sąsiadów, przelatujących samolotów, przejeżdżających samochodów. Możemy po prostu sobie na spokojnie porozmawiać, nawet jeżeli towarzyszył nam będzie dym, klasycznie po staropolsku śmieci palonych przez sąsiada, ale poradzimy sobie z tym. Otóż, moi drodzy, w poprzednim moim filmie takim zapowiadawczym wprost oskarżyłem Wojewódzki Szpital Zespolony w Kielcach o ustawienie przetargu numer EZ łamane na 99 łamane na 2025 łamane na MZ. W toku naszych potrzeb i dalszych rozmów będziemy posiłkować się numerem 99. Zresztą nie jest to jedyny przypadek w tym szpitalu, tych przypadków jest dużo więcej. Ale to nie teraz. Teraz powiemy sobie o tym, a może jeszcze coś ciekawego zostawię na koniec. Moi drodzy, czym w ogóle jest przetarg? Przetarg to jest taka próba unormowania przez władzę pewnego dzikiego zachodu, który był w latach 90. i na początku lat 2000, kiedy środki publiczne wydatkowane były w sposób absolutnie dowolny przez kierowników i dyrektorów tych ów jednostek, którzy kupowali wszystko po kolesiostwowemu od swoich kolegów, znajomych i pociotków tak zwanych. Wyciekało przez to multum, multum pieniędzy publicznych, których, jak wiecie i słyszycie w mediach, nigdy podobno nie jest za dużo. I czy to się udało? Otóż w 2004 roku została wprowadzona ustawa Prawo zamówień publicznych. Nie będziemy w nią wchodzić zbyt głęboko, bo to wszystkie ustawy są pisane takim językiem, żeby człowiek, który nie siedzi na co dzień, nie jest prawnikiem, czy nie uczestniczy w tym życiu zamówień publicznych, nawet po pierwszych trzech czy czterech słowach nie chciał dalej kontynuować tematu, ale powiem Wam pokrótce, o co chodzi. Wprowadzono różne typy zakupów urządzeń, usług, robót budowlanych, mówiłem o tym wcześniej, w różnej formie. Przetargi ograniczone, nieograniczone, takie proste rzeczy jak dialog konkurencyjny, negocjacje z ogłoszeniami, negocjacje bez ogłoszeń, inne kompletnie niepotrzebne rzeczy, których tak naprawdę nikt nie chciał, każdy potrzebował, ale nikt nie chciał. Czy to unormowało i sprawiło, że jest w przetargach mniej patologii? I tak, i niestety w większej ilości nie, bo jak każde prawo, również prawo zamówień publicznych można w bardzo prosty sposób obejść.
Jak widzicie, moi drodzy, postawiłem sobie tutaj też kaczuszkę jako przycisk do kartek, ponieważ mam <laughs> bardzo duży wiatr. Pogłaszmy kaczuszkę. Kaczuszka to chyba jest jedyne urządzenie medyczne, które, no może nie jedyne, ale jest grupy, kategoria urządzeń czy tam wyrobów medycznych, których ustawić się nie da, bo kaczka jest kaczką, jaka jest kaczka, każdy widzi, nie sposób ją opisać w taki sposób, żeby wygrała tylko jedna firma. Co innego właśnie ów przetarg, o który oskarżyliśmy Wojewódzki Szpital Zespolony w Kielcach. Moi drodzy, Wojewódzki Szpital Zespolony w Kielcach, i tu posiłkować się będziemy powiedzmy trzema dokumentami, bo oczywiście przetargi mają to do siebie, że dokumentów i załączników jest ich całe multum. W większości no niestety kompletnie niepotrzebnych, które wprowadzają zamęt, ale to możecie się domyślać, to nie każdy powinien w przetargu wystartować. Jakby dokumenty były jasne i przejrzyste i pisane normalnym językiem, to byłoby zbyt wielu chętnych i do uczestnictwa, i do kontroli, tudzież zwanej sprawdzeniem przetargu. I tak, moi drodzy, przejdziemy teraz do tego postępowania, o którym mówiliśmy wcześniej, o którym oskarżyliśmy Szpital Wojewódzki Zespolony w Kielcach. To jest postępowanie przetargowe numer 99, bo przetarg jest jedną z form. Dokładnie mamy pewne zamówienie. Szpital potrzebuje sprzętu medycznego, urządzeń medycznych, zresztą nie tylko szpital, ale każda jednostka publiczna, budżetowa, od urzędu gminy po urzędy centralne, ministerialne, o tym mówiłem już wcześniej. Tutaj akurat mamy szpital. Szpital jest o tyle istotną jednostką, ponieważ szpital kupuje najwięcej, zużywa najwięcej, ma największe potrzeby, zatrudnia dużą ilość osób, ma dużą ilość pacjentów, każdemu pacjentowi coś jest potrzebne, musimy to kupić. A kupić możemy tylko i wyłącznie poprzez prawo zamówień publicznych, które oczywiście dopuszcza w mniejszych kwotach kupowanie różnych dziwnych urządzeń bez przetargu, tak zwanym zapytaniem cenowym. Tutaj, moi drodzy, ustawodawca wprowadził pewną kwotę, dosyć istotną, to jest 130 tysięcy złotych brutto. Poniżej tej kwoty można kupować wiele rzeczy bez przetargu. Powyżej tej kwoty zobowiązany jest każdy zamawiający do przeprowadzenia tak czy inaczej jakiejkolwiek procedury przetargowej. I tak to wygląda, moi drodzy, w teorii. W praktyce bardzo wiele organizacji, szpitali, urzędów ogłasza postępowania przetargowe nawet poniżej tej kwoty, ale to już jest ich w tym momencie dobra wola. Przejdźmy do meritum. Do meritum numer 1. Otóż szpital, moi drodzy, 20 czerwca tego roku ogłosił postępowanie na zakup wielu sprzętów medycznych i wygrał w totka. Zobaczycie zaraz jak. Wygrał w totka, bo zamawiający na tym etapie nie wiedzą, jakie pieniądze są przeznaczone na sfinansowanie ów zamówienia. A skoro nie wiedzą o kwotach przeznaczonych na sfinansowanie ów zamówienia, No to tak troszeczkę ich oferowanie urządzeń w przetargu no, opiera się na pewnych szacunkach, na wymyśleniu sobie, na pomyśle, co tu zrobić, żeby wygrać. Możemy sobie negocjować, możemy sobie konkurować zgodnie z prawem, bo oczywiście prawo zamówień publicznych powstało też po to, żeby zapewnić konkurencję, czyli no, nie powinno być przetargu w ofertach jednej oferty przetargowej do danego postępowania, ponieważ to oznacza mniej więcej tyle, że przetarg jest ustawiony i niestety tutaj przetarg jest ustawiony. Nawet jeżeli zamawiający, bo tak będziemy nazywali szpital, szpital w terminologii, nomenklaturze zamówień publicznych w tym momencie nazywa się zamawiającym jako instytucja, która zamawia, podzielił sobie całość tego sprzętu na 9 pakietów, 9 części. Kwota przeznaczona na sfinansowanie całego zamówienia wynosiła w tym momencie 647 072 zł i 60 groszy. Dosyć precyzyjnie jest to ustawiona kwota, oczywiście jest to kwota brutto i o tej kwocie nie wiedział oczywiście nikt, żaden wykonawca, w teorii, jak się domyślacie, a potem sobie zamawiający porozdzielał tą kwotę na poszczególne pakiety w miarę potrzeb. Powiedzmy, pakiet pierwszy miał 23 328 zł, pakiet na przykład szósty miał 23 760 zł, dosyć okrągłe cyfry, ale już na przykład pakiet numer 7, przeznaczona kwota na sfinansowanie ów pakietu wynosiła 294 695 zł i 28 groszy. Trafić idealnie w tą cyferkę, no to jest właśnie jak szóstka w totka. I co się okazało, moi drodzy? Okazały się dwie rzeczy. Pierwsza to wszystkie pakiety, które zostały złożone tutaj dobrze, oferty do tych pakietów zostały złożone prawidłowo, trafiły w punkt, trafiły idealnie w punkt kwoty, którą zamawiający przeznaczył na sfinansowanie części. Z małymi wyjątkami. Opowiem Wam w tym momencie pakiet po pakiecie. Troszeczkę będzie cyfr, ale no, jest to o tyle ważne, żeby zobrazować cały wadliwy, niestety moim zdaniem ustawiony przetarg. W pakiecie numer pierwszym znajdują się urządzenia zwane wideolaryngoskopami. Nie wnikamy, co to jest, potrzebne dla szpitala, fantastycznie leczy, diagnozuje, super historia. Zamawiający w tym momencie przeznaczył kwotę 23 328 zł brutto. W tym pakiecie złożyły się dwie firmy. To będzie wyjątkowo. Dwie firmy, aczkolwiek każda z tych firm nie spełniła warunków, ponieważ jedna firma zaoferowała urządzenie wpisujące się w opis przedmiotu zamówienia, bo taki dokument również się znajduje. No, jako podstawa do zaoferowania musimy upisać jakieś urządzenie, czego wymagamy, ale zaraz do tego dojdę.
Tam się złożyły dwie firmy. Jedna firma o 100 gram przekroczyła wymaganą wagę urządzenia. Jest to nic, ale opisane w odpowiedni sposób urasta do nie wiadomo jakiego wymagania. Została odrzucona, była poniżej budżetu, szpital mógł zaoszczędzić. Druga oferta była powyżej budżetu, więc w tej sytuacji po prostu szpital ten pakiet unieważnił. No, żadna oferta nie spełniła wymagań szpitala, dziękuję po temacie. Ale kolejne urządzenie to był przenośny cyfrowy system do drenażu klatki piersiowej, czyli pakiet numer 2, tak zwany SSAK. Zwykły SSAK opisany w sposób ciekawy. Tutaj wygrała firma Medela za kwotę 16 200 zł brutto. Kwota przeznaczona na sfinansowanie tego pakietu wynosiła 16 200 zł brutto. 1 do 1. Pierwsza rzecz. Pierwsza cyferka w naszym totku. Pakiet numer 3. Urządzenie do kompresji klatki piersiowej. Urządzenie ważne, ratujące życie, robi masaż serca dla pacjenta. Nie wchodzimy dalej. Wygrała wielka amerykańska korporacja Stryker, oferując realizację tego zamówienia za kwotę 69 925 zł i 52 groszy, podczas gdy zamawiający przeznaczył na ów pakiet 69 925 zł i 52 grosze. Druga cyferka wygrywająca w totka, ponieważ jest to oczywiście co do grosza, zgodne z tym, co zamawiający oczekiwał. Pakiet numer 4. Respirator. Czym jest respirator, to każdy wie, no, tam pewne historie z epidemiami nas tego nauczyły. I tutaj wygrała jedna z dużych polskich firm, Paramedica Polska. Nie ma innej, to jest Polska, no a takie nazewnictwo sobie wybrali. Kwota przeznaczona na sfinansowanie tego pakietu wynosiła 29 490 zł i 48 groszy. Zgadnijcie, za ile zaoferowała firma Paramedica ów respirator. No, za 29 490 zł 48 groszy. No, nie jest to dla Was w tym momencie pewno zdziwieniem, że to jest 1 do 1 z tym, co zamawiający przeznaczył, o czym, przypominam, nie informował wcześniej nikogo. Kolejna, trzecia firma po drodze trafiła w punkt, idealnie w punkt. Pakiet numer 5, defibrylator modułowy, no oczywiście nazewnictwo specyficzne. Wygrała firma Rescue Line, a zamawiający przeznaczył na sfinansowanie zamówienia 146 396 zł 16 groszy i dokładnie Tyle wynosiła oferta firmy, która wygrała. Tak samo pakiet numer 7. Tutaj ogromna amerykańska korporacja, również firma GE, General Electric. Kwota zarówno zaoferowana, jak i oczekiwana przez zamawiającego wynosiła 294 695 zł 28 groszy. Sytuacja w pakiecie ósmym podobna, również General Electric, tudzież zwany GE, 25 334 zł 04 grosze, 04 grosze. Nawet tutaj, moi drodzy, idealnie trafili w grosze. Pakiet numer 9, 17 019, 17 tysięcy, przepraszam, 943 zł 12 groszy i też wielka, niepolska firma BTL zaoferowała dokładnie w punkt kwotę, która była oczekiwana przez zamawiającego. Pakiet numer 6 nie złożył się nikt, chyba firma Medela, która była tam wyspecyfikowana, powiedziała sobie, że to nie ma sensu. Problemem jest to, moi drodzy, że do każdej pozycji złożona została tylko jedna oferta. Nieprzypadkowo jedna oferta, ponieważ OPZ, czyli tak zwany opis przedmiotu zamówienia, wskazywał dokładnie urządzenie, które zostało tu zaoferowane, co jest wbrew prawu. Przykładowo punkt 16, artykuł 16 Prawa zamówień publicznych mówi o tym, że każde zamówienie musi być konkurencyjne, uczciwe, a takie nie są. I to jest największy problem, moi drodzy. Jakieś 80% zamówień publicznych w Polsce niestety nie spełnia warunków podstawowych, czyli konkurencyjności. Tu jest wolna amerykanka. Każdy sobie specyfikuje, co chce, kupuje jak chce, a przypominam, że mówimy tu o szpitalach, które zmagają się z ogromnym zadłużeniem, a to są miejsca, w których konkurencyjność, jeżeli byłaby zachowana, pozwalałaby zaoszczędzić pieniądze, zaoszczędzić dudki i to nie małe. To jest, moi drodzy, zamówienie numer 99, przetarg numer 99. W tym momencie Wojewódzki Szpital Zespolony w Kielcach prowadzi postępowanie przetargowe o numerze 188, czyli przewidując taki najbardziej gorący okres, październik, listopad, grudzień, circa about będzie około 300 przetargów tylko w tym szpitalu. Jeżeli tutaj jest możliwość zaoszczędzenia na kwocie 600 tysięcy, prawie 50 zł, to sądzę, że około 10 do 20% tej kwoty, wprowadzając jedynie wymóg, realny wymóg konkurencyjności, to niech będą te trzy urządzenia podobnej klasy, bo oczywiście szpital też może sobie wymagać urządzeń o jakichś funkcjach i jakiejś klasy, ale opisuje je w taki sposób, że nie dotyka tych opisanych urządzeń żadna firma poza jedną, która jest opisana wprost. I to jest bezprawie. To jest bezprawie, to powinno być karalne, moi drodzy, szczególnie tego typu trafienie w totka. Nie spotkałem się z tym chyba nigdy, a to też nie jest jedyna taka sprawa w tym szpitalu. 18 lat zajmuję się przetargami po różnych stronach barykady i chętnie Wam opowiem o wszystkich możliwościach. Tutaj jest jedna Jedna z bardzo udanych prób ustawienia przetargu. Bardzo udanych. Oczywiście, no też trzeba umieć znaleźć przetarg, bo to też nie jest tak, że sobie wchodzicie na stronę i zobaczycie przetarg. Nie, on jest schowany w taki sposób, no żeby tylko osoby, które wiedzą, czy są w tej branży, mogły ów przetarg znaleźć, odnieść się do niego, zadać pytania, bo też <clears throat> powiedzmy specyfikacja, która opisuje nam to wszystko, czyli taki zbiór dokumentów, których szpital czy tam inny urząd wymaga do tego, żeby złożyć do przetargu, żeby wszystko było fantastyczne, zgodne z prawem zamówień publicznych. O czym mówiłem? Prawem zamówień publicznych. Ta specyfikacja określa konkretne warunki, daje też możliwość zadawania pytań do przetargu. Czyli powiedzmy, jeżeli łóżko szpitalne podnosi swój segment plecowy do pozycji 62 stopni, a ty masz łóżko szpitalne, które ma 61 stopień, to w praktyce nie oznacza kompletnie nic, ale masz to w papierach. Ale zamawiający sobie opisze 65 stopni plus minus 3 stopnie i w tym momencie ty się nie mieścisz, bo masz plus minus 4 stopnie. Możesz zadać pytanie, czy zamawiający dopuści moje łóżko, które jest równie dobre, spełnia wszystkie wymogi zamawiającego, ale się różni o 1 stopień i zamawiający tak naprawdę powinien odpowiedzieć: tak, dopuszczam, to jest cały czas fajne łóżko. Dopuszczam to łóżko. Chcę tego łóżka, chcę więcej łóżek, chcę, żeby to miało ręce i nogi. Bicie się, moi drodzy, o kwotę, która jest przeznaczona. Najlepszy wygrywa. Tak to powinno wyglądać, a nie jest. Tutaj w tym momencie do każdego z tych punktów, czyli tych 6 pakietów, które zamawiającemu się udały, zostały zadawane pytania w bardzo dużych ilościach i w takich bardzo newralgicznych, tak zwanych parametrach blokujących, które ma tylko i wyłącznie to jedno urządzenie, to są wymiary, szerokość, długość, kompletnie nieistotne. Na te wszystkie pytania została udzielona odpowiedź negatywna, czyli zamawiający specyfikacją, odpowiedziami na pytania, złożonymi ofertami, kwotami przeznaczonymi na sfinansowanie ów zamówienia, niestety niejako potwierdził, a może nawet wprost potwierdził, że ów przetarg ustawił i o to go oskarżyłem. Dowody są jednoznaczne. Miałem już oczywiście groźby i informacje: o Piotrek, jeżeli będziesz drążył tematy, to pójdziemy do sądu, pomówienia. Moi drodzy, to nie są pomówienia, to są dokumenty publiczne, które można znaleźć na tych stronach, jak się wie, gdzie szukać, ponieważ szpitale i urzędy muszą publikować wszystkie wyniki na stronach. Poza tym też macie dostęp do informacji publicznej, czyli dokumenty, które nie są publikowane, typu oferty wykonawców. O to się możecie zgłosić zgodnie z ustawą o dostępie do informacji publicznej i ów informacje uzyskać. I to dotyczy nie tylko chociażby przetargów na sprzęt, ale wszelkiego typu budów dróg, remontów budynków i tam sobie możecie uzyskać informację, kiedy jest planowany, kto przedłużył, powiedzmy koniec robót, na jakiej podstawie. Do tego wszystkiego macie wgląd i zachęcam, moi drodzy, Zachęcam, ponieważ no, powiedzmy remont drogi, tam 3 miejsca, miejscowości obok, przedłużający się pół roku, potrafi zdezorganizować Wam pracę, dojazd do pracy, do domu i możecie z tego tytułu żądać odszkodowań. No właśnie, możecie odszkodowań żądać, ale musicie mieć dokumentację i o tą dokumentację się możecie zgłosić, a tego typu instytucje nie mają prawa Wam odmówić w przeciągu 14 dni dostępu do tych informacji, których potrzebujecie. Ale okej, to już wiemy. Moi drodzy, jedna kwestia. Czy tego chcecie? Ja będę mówił o tym oczywiście, o przetargach, to nie będą tylko szpitale. Dzisiaj jest o szpitalach, po raz drugi będą szpitale, po raz kolejny też będą pewno szpitale, bo to jest moja branża. Aczkolwiek jeżeli macie jakiekolwiek informacje, czy przetargi, czy sprawy, które chcecie, żeby ktoś wam sprawdził, to chętnie się tym zajmę. Wystawiam certyfikaty do każdego przetargu, który badam. Co to certyfikaty? Tak jak nazwa firmy, Fair Tender Quality Certificate. Ten szpital niestety w Kielcach ów certyfikatu nie uzyskał, a wręcz, pokażę Wam, wręcz dostał coś takiego. Tutaj mamy. Czyli certyfikatu nie ma, nie ma i nie będzie. To jest przetarg niezgodny z prawem zamówień publicznych. Moi drodzy, na podstawie analizy, no niestety brak spełnienia podstawowych kryteriów dla konkurencyjności i zatrważający jest fakt, że zamawiający wybrał oferty, które no, pokrywały się co do grosza, co jest niespotykane z tym, co zamawiający przeznaczył. Mówię, szóstka w topka. Jest to, ja jestem w szoku, <laughs> autentycznie jestem w szoku, ale byłem w szoku jeszcze bardziej, moi drodzy, gdy zobaczyłem na stronie szpitala jeszcze jedną rzecz. W dniu dzisiejszym, przygotowując się do tego filmiku, przeglądałem sobie przetargi na stronie, sprawdzając, czy są jeszcze jakieś ustawki. Oczywiście były, powiedzmy te zachowane, klasyczne polskie 80% ustawionych przetargów. Też nie wszystkie, bo przetargi na strzykawki czy na powiedzmy dreny, no to tego się nie ustawia, bo to są rzeczy z plastiku, oznakowane w bardzo charakterystyczny, normowany europejski sposób. Tu po prostu wygrywa lepszy. Mamy coś takiego, moi drodzy, i to będzie <laughs> dosyć istotna kwestia. Tutaj mi dokumenty płatają figle. O. Też do sprawdzenia na stronie szpitala, moi drodzy. To jest przetarg numer EZ 168 2025 łamane na RE, Jan Łucja. Jaki jest problem z tym przetargiem? Otóż, słuchajcie, specyfikacja warunków zamówienia na usługa doradcza, benchmarking i optymalizacja pracy szpitala przez okres 12 miesięcy dla potrzeb Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Kielcach. Moi drodzy, 6 dyrektorów, dziesiątki pracowników administracyjnych, działy analiz medycznych, działy prawne, działy kontraktowania. Każdy z dyrektorów ma swoje określone kompetencje do prowadzenia danej jednostki, której między innymi celem jest optymalizacja jej pracy. Musi zrobić przetarg po to, żeby szpital pracował dobrze. Ale to nie koniec, słuchajcie. Dla mnie to jest absurd, zupełny absurd, ale też są wytyczne dla wykonawcy. Wytyczne dla wykonawcy i zobaczcie, co musi zrobić wykonawca. Musi wykonać analizę działalności szpitala na podstawie przekazanych danych. Danych, które analizuje sam dział analiz w danym szpitalu, dział prawny, moi drodzy. Od tego są ludzie zatrudnieni w szpitalu. A szpital w Kielcach jest szpitalem, który ma oddziały kliniczne, który ma 5 bloków operacyjnych, moi drodzy. To są ogromne cyfry. To jest bardzo duży szpital, gdzie zatrudnionych jest powiedzmy 1/3 personelu, to jest właśnie personel administracyjny zajmujący się optymalizacją pracy szpitala. Bulwersujące. Opracowanie 4 kwartalnych raportów. Tym się zajmuje szpital. Każdy szpital. Weryfikacja rozliczeń z NFZ. Jest cały dział rozliczający pracę szpitala z NFZ-em, moi drodzy. I dalej. Minimum jedna wizyta konsultacyjna w siedzibie zamawiającego. Moi drodzy, to jest przetarg na 12 miesięcy i jedna wizyta. Jedna, jedna, to tyle. Jedna wizyta w szpitalu, 3 trzydniowe konferencje, powiedzmy 3 razy 3, 9, plus jedna wizyta, czyli ten ktoś, kto wygrywa dana firma, może być 9 razy w kontakcie ze szpitalem podczas 12 miesięcy. I jeszcze do tego musi na przykład monitorować poziom realizacji kontraktu z NFZ-em. No kurde, przecież od tego jest właśnie szpital. Szpital dostaje kontrakt z NFZ-em i sam go rozlicza, a zatrudnia do tego firmę, która, i teraz słuchajcie, oczekuje za daną usługę 264 056 zł 40 groszy za 9 kontaktów ze szpitalem. A zgadnijcie, moi drodzy, ile na tą usługę przeznaczył sam szpital. Zaskoczę was? Nie zaskoczę, nie wierzę. 264 056 zł 40 groszy. Czyli tutaj jest znowu, moi drodzy, jeszcze większa szóstka w totka. I to dosłownie, ponieważ firma, która wygrała przetarg, zaoferowała dokładnie tyle, ile szpital na ów usługę przeznaczył. A zgadnijcie, ile było ofert.
Jedna. Wygrała to wszystko jedna firma, jakaś powiedzmy, nie będziemy teraz nazywać, bo to jest kancelaria prawna z Lublina. Jak, moi drodzy, mi się to w głowie nie mieści. Można rozpisywać przetarg w taki sposób, żeby wygrywała tylko jedna firma, żeby oferowała tylko jedna firma i to co do grosza w kwocie przeznaczonej na zamawiającego. A przypominam, że to jest kwota tajna. Kwota ów dla zobrazowania. Powiedzmy, że przetarg ogłaszany jest w poniedziałek, składanie jest w piątek i w piątek składanie jest do godziny 10 rano i zamawiający o godzinie 10:01 ogłasza kwotę przeznaczoną na zamówienie. Czyli nikt jej nie zna. Zamawiający podaje ją minutę po otwarciu ofert, a każdy wykonawca strzela w próżnię, tak naprawdę nie wiedząc, jaka to jest kwota. No chyba. No chyba, że ją wiedział wcześniej. A to jest znów wbrew prawu, moi drodzy, bo to nie jest informacja publiczna, to jest informacja zastrzeżona. Oczywiście zamawiający, jak każdy podmiot, nie musi się na wszystkim znać. Może sobie ogłosić postępowanie przetargowe wcześniej, pytając bardzo wielu firm o to, ile coś takiego może kosztować. Problem jest taki, że wtedy, jeżeli robi wstępne rozeznanie cenowe, takie trzy słowa, to musi o tym powiadomić wszystkich na swojej stronie internetowej. Otóż robiliśmy wstępne zapytanie cenowe, taka i taka firma podała nam taką i taką kwotę, taka druga, trzecia, czwarta, piąta, dziesiąta firma podała nam taką kwotę i to były te firmy. Te potem firmy mogą startować w przetargu, aczkolwiek to jest informacja jawna. Jeżeli nie ma informacji o tym, że odbyło się wstępne rozeznanie cenowe, to nikt nie ma prawa ów kwoty znać. Chyba że zamawiający wcześniej w ogłoszeniu kwotę poda. Tutaj nie podał. Tu kwoty były tajne, zarówno w przetargu numer 138, tak? 168, jak i w przetargu numer 99. To były tajne kwoty. Więc moi drodzy, takiego szczęścia, jak miały te firmy i jak miał szpital, życzę wam wszystkim, bez wyjątku. I kończąc już ten wątek, mam nadzieję, że to spowoduje, że ten mój cykl filmów o ustawianiu przetargów, bo nazywajmy rzeczy po imieniu, to są ustawione przetargi, to jest działalność niezgodna z prawem, wręcz przestępcza, powinno się to ścigać bez wyjątku. I tak, moi drodzy, no będziemy rozmawiali o tych przetargach publicznych. Będę Wam opowiadał o ustawionych przetargach nie tylko w branży medycznej, ale jeszcze pozostając przy branży medycznej, kolejny filmik będzie również o tym, dlatego NINIEJSZYM, moi drodzy, oskarżam. NINIEJSZYM oskarżam Zespół Opieki Zdrowotnej we Włoszczowie o ustawienie przetargu publicznego o numerze 1407/25. Tu zobaczycie inny sposób ustawienia przetargu. Zachęcam, moi drodzy, Jeżeli macie jakieś sprawy, piszcie do mnie, chętnie się zajmę wieloma rzeczami. Od tego jestem. Miłego dnia Wam życzę. Idzie na deszcz, pewnie zmoknę. Trzymajcie się. Cześć.